Cześć, to kolejny odcinek podcastu, w którym zadajemy wszystkie pytania, jakie możecie mieć w temacie małżeństwa i przygotowania do niego. Ja nazywam się Ola Mielewczyk, a to jest podcast W drodze do ołtarza. Dzisiaj zajmiemy się tematem spowiedzi i pomoże mi w tym ksiądz Daniel Wachowiak. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże, gorąco pozdrawiam oczywiście z serca Puszczy Noteckiej, czyli z parafii piłeckiej, w której jestem proboszczem.
My z księdzem Danielem już słyszymy się drugi raz. Po raz pierwszy rozmawialiśmy o wierze w związku i tutaj ten temat jest trochę nawiązaniem, no bo wiara oczywiście łączy się z sakramentami, dlatego też właśnie ten odcinek poświęcimy tematowi spowiedzi. Właśnie w tym poprzednim podcaście padło takie zdanie, że w związku Pan Bóg daje nam dużo wolności w tym wyborze właśnie drugiej osoby, że to nie jest jakieś przeznaczenie, czy to nie Pan Bóg nam zsyła tę drugą połówkę, tylko jest to kwestia naszej wolności.
Dokładnie o tym mówiliśmy, to prawda. I ja nie zdążyłem w poprzednim programie życzyć wszystkim tym, którzy nas wówczas słuchali, żeby Pan Bóg im błogosławił w poszukiwaniu żony, poszukiwaniu męża, a jeżeli słuchają nas już małżonkowie, to niech Pan Bóg ich błogosławi w takim pięknym, umiejętnym różnieniu się, bo o tym przecież też mówiliśmy, żeby siebie nie dusić własnymi pomysłami, tylko pamiętać, że małżeństwo to nie dwie osoby, kiedy ten sakrament przyjęły osoby wierzące, tylko to są trzy osoby. W czasie sakramentu małżeństwa kapłan wiąże dłonie mężczyzny i kobiety z tułą. Ja bardzo często narzeczonym wówczas mówię, że to jest symbol trzeciej dłoni w waszym związku. Tą dłonią jest Jezus Chrystus. Ja życzę każdemu małżeństwu, żeby rzeczywiście umieli odkrywać piękno różnienia się i być jedno w rzeczach najistotniejszych. A tą jednością jest fundament naszego człowieczeństwa, a do tego fundamentu należy nasze podejście do moralności, do etyki i o tym mówiliśmy poprzednio. Ja bym chciał jednak jedną rzecz dodać. Bardzo polecam, i to bardzo często, i to wszystkim, niezależnie od ich wieku, taką niebieską książeczkę wydaną w języku polskim właśnie w tym kolorze okładki. Nazywa się ta książka Miłość i Odpowiedzialność. Napisał ją święty Jan Paweł II jeszcze jako kardynał Karol Wojtyła.
Treść jest przepiękna, chociaż bardzo, bardzo trudna. Ja przyznam się wam, że czytałem tę książkę nie jeden raz, ale bywało tak, że jeden rozdział czytałem bardzo długo i jeszcze musiałem wracać do niektórych akapitów wcześniejszych, żeby to wszystko połączyć. Ale jak się to wszystko uda przeczytać i jakoś chociaż w części zrozumieć, to może się okazać to bardzo przydatne. Ja tak na marginesie powiem, że niektórzy z niektórych lokalnych kościołów niemieckich przed laty mówili, że Jan Paweł II mógłby być w przyszłości nawet doktorem Kościoła, ponieważ jego nauka o małżeństwie, o relacji miłosnej między mężczyzną i kobietą, która była ukazana choćby we wspomnianej przeze mnie miłości i odpowiedzialności, jest czymś fantastycznym, fenomenalnym, co warto zgłębić dla dobra wszystkich małżeńskich związków. I gdybyśmy rzeczywiście spróbowali tę naukę wcielić w życie, byłoby mniej problemów. Proszę zobaczyć, że te słowa niemieckich katolików z niektórych kościołów lokalnych za naszą granicą zachodnią były też bardzo prorocze, bo dzisiaj często o Janie Pawle II mówi się takie brzydkie, takie podłe słowa, jakby się chciało jego ukazać w sposób no bardzo prymitywny. I kto wie, czy nie jest to w związku z tym, że upadły anioł widzi w nauce Jana Pawła II o małżeństwie, o miłości, o seksualności, on tam mówi przepięknie, olbrzymie dla diabła zagrożenie. Proszę zobaczyć, że sam tytuł Miłość i odpowiedzialność jest bardzo wymowny. Nie ma miłości bez odpowiedzialności. Po prostu nie ma. Jedno zdanie, które będzie domykało nasz poprzedni program, naszą poprzednią rozmowę. Ojciec Święty, no jeszcze jako Karol Wojtyła, mówi: w doborze dla siebie osoby, która ma być moim mężem czy żoną, trzeba pamiętać, że istnieje różnica pomiędzy prawdą o uczuciach, które mam do drugiego człowieka, a prawdą o tym człowieku. To jest bardzo uniwersalne stwierdzenie. Ja je powtórzę jeszcze raz, a nawet je lekko rozbiorę, żeby pomóc w takiej właściwej interpretacji. Czasami jest tak, że człowiek się fatalnie zakocha. No wiemy o tym, że zauroczenie jest przepięknym momentem w życiu człowieka, ale jednocześnie bardzo ekstremalnym. I w zasadzie w tym zauroczeniu możemy popełnić błąd, ponieważ możemy się zakochać w człowieku dla siebie niewłaściwym.
I papież mówi, istnieje prawda o uczuciach do tej drugiej osoby i prawda o człowieku, do którego te uczucia żywię. I chodzi o to, żeby modlić się za siebie, żeby w momencie, w którym prawda o uczuciach będzie tak silna, że mi zaślepi prawdę o tym drugim człowieku, no, żeby Pan Bóg jakąś ingerencją zewnętrzną mi pomógł, jeżeli te uczucia będą dobre, bo będą łechtały moje wnętrze, moje serce, będą mnie pociągały, ale jednocześnie będą mnie zaślepiały, że to jest osoba dla mnie niekoniecznie właściwa. To się czasami zdarza. Proszę zobaczyć, że to zdanie można odnieść również do zupełnie innych relacji. Mówi o tym nauka, że posługiwanie się uczuciami niskiego rzędu, bardzo niskich lotów, do takich uczuć na przykład należy nienawiść. Jeżeli ktoś żywi nienawiść do bliźniego, to nauka podpowiada, że on jest chory przez tę nienawiść nie tylko duchowo i psychicznie, ale również fizycznie. Nauka stwierdza i udowadnia, że ktoś, kto posługuje się takimi nędznymi uczuciami, ma w swoim organizmie dodatkowe toksyny, a te toksyny zaburzają jego myślenie i jego spojrzenie. Czyli na przykład ten, kto nienawidzi, nie potrafi dobrze czytać drugiego człowieka, ponieważ te toksyny mu zaburzają zobiektywizowanie prawdy o bliźnim. I teraz podsumowując, jeżeli ktoś chce się tak zakochać, by z tego zakochania powstała piękna miłość, a później ta miłość przeobraziła się w sakrament małżeństwa, to niech się modli do Jezusa, który mówi o sobie, ja jestem prawdą, o to, żeby jeżeli spotkam człowieka, który jest dla mnie błogosławieństwem, to żebym widział prawdę o tej osobie, a nie tylko żył prawdą o uczuciach do tego człowieka.
Tak, myślę, że to jest piękne podsumowanie właśnie tego tematu wiary w związku, o którym rozmawialiśmy ostatnim razem. I teraz przejdźmy już konkretnie do spowiedzi, czyli właśnie do tego przeżywania wspólnie sakramentów. No i właśnie, tutaj może zanim wspólnie, to chciałabym zapytać, bo to może być, myślę, częstym problemem u ludzi. Co jeżeli spowiadam się cały czas z tego samego? To jeżeli, no właśnie, te same rzeczy non-stop powracają. Jakby pytam o to dlatego w podcaście poświęconym związkom, ponieważ jakby każdy, wiadomo, rozwijamy się wspólnie, wzrastamy wspólnie w tej relacji, ale też każdy z osobna musi wzrastać w swojej wierze, w swojej dojrzałości, kroczyć z Panem Jezusem, żeby móc też wzrastać w tej relacji.
To jest bardzo ważne, chociaż bardzo trudne pytanie, bo z jednej strony ktoś, kto przychodzi do mnie do spowiedzi i mówi, no nie, proszę księdza, no znowu to samo. No to ja mu mówię, no to się cieszę, że nie ma nic nowego, że to jest ciągle to samo. A z drugiej strony, jak tak spojrzymy z wiarą na to, że Pan Bóg ci przebaczył już ten grzech w czasie poprzedniej spowiedzi. Powiedzmy, że ona miała nawet miejsce 5 dni temu, bo czasami są takie sytuacje, że ktoś musi nawet 2 razy w tygodniu przyjść do spowiedzi. No, są takie okoliczności. I też
Ale i w tym nie ma nic złego?
złe byłoby, gdyby musiał przyjść do spowiedzi, aby nie przyszedł. To jest złe.
Aha.
Ja bardzo często takim osobom mówię, no słuchaj, ja po to jestem księdzem. Przyjdź, no nie zawsze każda spowiedź musi trwać pół godziny. Czasami ludziom wystarczy tak zwana minuta. Oni nawet nie muszą mieć jakiejś wielkiej nauki, tylko czują, że jeżeli od razu nie wyrzucą tego grzechu, no to za chwilę ten grzech spowoduje inny grzech, że będą czuli takie napięcie duchowe, którego jeżeli nie oddadzą Panu Bogu, to pogorszy ich drogę duchową. Ja mówię, no przyjdź, nie? Czasami no, nawet nie mam czasu na dłuższą rozmowę i sam dostrzegam, że dla wielu osób systematycznie się spowiadających nie zawsze jest potrzebna tak zwana dłuższa spowiedź. No co ma do rzeczy moja nauka? To nie ona jest najważniejsza. Nie jest ważny ten, który do końca spowiada, nie jest ważny ten, który się spowiada, najważniejszy jest Bóg. Więc Bogu dzięki, że ty przychodzisz, ale z drugiej strony jak popatrzymy nawet na to, że on ciągle wyznaje ten sam grzech i mówi, no znowu to samo, a ja mu mówię, to nie jest to samo, ponieważ tamten poprzedni grzech już nie istnieje. Nawet jeżeli w ujęciu ludzkim popełniłeś ten sam grzech, to tamtego już nie ma, bo Pan Bóg o nim zapomniał. I tak szczerze, on już nie ma tego w swoim sercu, bo ci już dawno przebaczył. Więc nawet jeżeli popełniłeś tą samą formą jakiś występek przeciw Bogu, to on w oczach Bożych jest nowy. Ja często też powtarzam takie zdanie chyba ojców Kościoła, już nie pamiętam, który to dokładnie powiedział, rzeczą ludzką jest upadać, rzeczą boską jest powstawać, ale trwać w grzechu jest rzeczą szatańską. Więc nie bójmy się wracać do sakramentu pojednania. Najlepiej też mieć jakiegoś stałego spowiednika, który już mnie jakoś zna. A jeżeli potrzebuję jakiejś spowiedzi dłuższej, czy takiej generalnej, która obejmie część mojego życia, to warto na taką spowiedź się umówić, ponieważ może być taki przypadek, że ja sobie pójdę do kościoła, uklęknę do konfesjonału, a ksiądz, który właśnie zaczyna mnie spowiadać, ma za 10 minut mszę świętą. I no nie mogę wówczas go przytrzymać w czasie sakramentu pojednania. Więc do niektórych spowiedzi warto się zwyczajnie umówić.
To teraz przejdźmy już w takim razie do tematu wspólnej spowiedzi. Ja słyszałam tylko raz o takiej praktyce, ale bardzo mnie to zainteresowało, że nawet nie narzeczeństwo, tylko chłopak z dziewczyną, którzy są w związku, no wiadomo, gdzieś tam pewnie nie na samym początku tej drogi, ale chodzili wspólnie do spowiedzi, mieli zaprzyjaźnionego księdza i razem się spowiadali. Co ksiądz o tym myśli? Czy takie coś, bo to przyznam, że nie w Polsce o tym słyszałam, ale no właśnie.
Ale razem w tym samym czasie, że trzy osoby były w tej spowiedzi, to nie jest możliwe.
Tak, właśnie. Tak, coś takiego jak spowiedź przed ślubem, nie? Że spowiadają się razem, a potem jeszcze każdy osobno. Jakoś tak to chyba było.
No, przyznam, że to jest dla mnie zaskoczenie, że coś takiego miało miejsce, ponieważ w pierwotnym chrześcijaństwie chrześcijanie wyznawali sobie grzechy, powiedzmy, siadając w jakimś okręgu i następowało wyrzucenie tych grzechów.
Aha. Mhm.
Natomiast nie istnieje teraz coś takiego jak spowiedź jeszcze z trzecią osobą.
Mhm.
Spowiada się tylko jeden człowiek, więc nie jest to możliwe, żeby dołączył do mojej spowiedzi ktoś inny.
Mhm.
Nawet jeżeli to jest moja żona czy mój mąż. Natomiast jest możliwa spowiedź u jednego spowiednika. Oczywiście ksiądz zawsze ma tajemnicę spowiedzi, czyli jego obowiązuje zawsze ta tajemnica, więc nie może korzystać z wiedzy, którą zdobył na przykład wtedy, kiedy spowiadał się chłopak czy mąż, a przychodzi teraz żona i teraz ksiądz będzie coś tam dopowiadał, korzystając z tej świadomości, którą miał z wcześniejszej rozmowy w czasie sakramentu pojednania.
Mhm. Mhm.
No więc takie coś jest często zalecane.
Ale na pewno warto właśnie praktykować wspólną spowiedź w tym znaczeniu, że jakby też, no nie wiem, idziemy w tym samym czasie, czy staramy się zachęcać się wspólnie, żeby systematycznie to robić. To myślę, że ksiądz się zgodzi.
To prawda. Tak, no z tym się oczywiście zgodzę. Natomiast ja teraz dotknę innego tematu. No, różne osoby spowiadam w różnym stanie, czasami są to małżonkowie z kilkuletnim stażem, czasami kilkumiesięcznym, albo chłopacy, którzy właśnie się oświadczyli swojej dziewczynie, ale czasem małżonkowie z wieloletnim stażem. I z doświadczenia kapłańskiego wiem, że pewne rzeczy są tak intymne, pewne rzeczy są w człowieku tak skryte, że mogę o nich mówić jedynie Panu Bogu i nawet o nich nie powiem mojej żonie czy mężowi. Nie dlatego, że ja coś chcę ukryć, czy chcę mieć jakąś tajemnicę przed moim współmałżonkiem, ale jest pewna taka cząstka mojej duszy, bardzo prywatna, która jest tylko tajemną sferą pomiędzy Panem Bogiem a mną, a spowiednik jest w tym momencie tym pośrednikiem, tym człowiekiem, który in persona Christi nie tyle słyszy o tej tajemnicy, czy o tym moim wewnętrznym duchowym bólu, ale nawet pomaga mi go oddać Panu Bogu. Więc tutaj też tą rzecz dodaję, że są pewne grzechy, są pewne słabości ludzkie, o których nie trzeba mówić drugiemu człowiekowi, nawet jeżeli to jest moja żona czy mój mąż. Nawet jest to czasami niewskazane. Ale jeszcze raz podkreślam, tu nie chodzi o jakąś tajemnicę dotyczącą związku małżeńskiego, tajemnicę, która miałaby wpływ na to, jak nasz związek dalej będzie przebiegał, ale o pewną sferę mojej prywatnej duchowości. Ale z drugiej strony, ja parę tygodni temu na mszach świętych w mojej parafii powiedziałem, że oczywiście musimy przed spowiedzią korzystać z jakiegoś rachunku sumienia. Ponieważ błędem jest to, że taki rachunek sumienia robimy sobie w głowie. I sobie tak medytujemy, przygotowując się do spowiedzi, idziemy się spowiadać. Mówię o tym, że taki rachunek sumienia może bardzo wprowadzać człowieka spowiadającego się w błąd, bo może nie dotykać pytań i sfer, które chce, żebym dotknął sam Duch Święty. Ale ja krążę ciągle w swojej głowie wokół własnych emocji i nie potrafię wybrnąć poza jakiś taki katalog grzechów, do których się przykleiłem. I ciągle widzę to samo, a czasami Duch Święty chciałby powiedzieć, słuchaj, no ale ja bym chciał jeszcze o inną rzecz zahaczyć ciebie, dlatego sięgnij do takiego drukowanego rachunku sumienia albo jakiegoś takiego rachunku sumienia, który znajdziesz w internecie. A może i przed jakąś spowiedzią niech twoim rachunkiem sumienia będzie twój chłopak, twoja dziewczyna, twój narzeczony, twoja narzeczona, twój mąż czy żona. Ci ludzie, których kochamy, z którymi przebywamy bardzo często albo mieszkamy razem, tworząc rodzinę, znają mnie doskonale. I może ja pewnych rzeczy nie dostrzegam, bo mamy jako ludzie taką tendencję, a jest to obarczenie grzechem pierworodnym, żeby siebie oczyszczać, że czasami fałszujemy prawdę o sobie. Więc chcę zaryzykować, moja kochana żono, jutro idę do spowiedzi. Powiedz mi, jaki ja mam grzech. A żona odpowiada, dobrze, ja ci powiem, jakie ty masz grzechy, a później jak ja pójdę do spowiedzi, ty mi powiesz, jaki ja mam grzech, bo może wszystkiego nie widzę.
To piękna rada, naprawdę. A jeżeli chodzi o spowiedź przedślubną, krótko może, w kilku słowach dosłownie, jak ona wygląda i też jak się do niej przygotować.
Spowiedź wygląda zawsze tak samo, czyli sakramentem jest sam Pan Jezus. To jest coś niewiarygodnego, że w czasie spowiedzi to nie słyszy mnie demon, nie słyszy mnie diabeł. Ja mogę powiedzieć wszystko. Ja bardzo często też powtarzam, że jest jeden grzech, którego Pan Bóg nie przebaczy. To jest grzech, którego świadomie nie wypowiem w czasie sakramentu pojednania. Więc jeżeli człowiek jest uczciwy i współpracuje z Bożym Duchem, to nie boi się usłyszeć prawdy o sobie. Oczywiście nawet ja sam, jak się spowiadam, to zawsze drżę i lękam się przed spowiadaniem się. Zawsze to wywołuje we mnie jakiś dyskomfort. Natomiast to jest typowo ludzkie. Jak idę do dentysty i wiem, że mnie ząb boli, no to też czasami panikuję. Jak byłem małym dzieckiem, rodzice mi opowiadają, podobno uciekłem nawet z fotela dentystycznego. I tak się bałem zreperowania mojego zęba. No ale jeżeli mam zepsutego zęba, no to idę pokazać go, chcę, żeby był wyrwany, nawet jeżeli mnie to boli, stresuję się, przeżywam wstyd. Jak idę do lekarza i mam jakąś ranę, no to nie mówię mu, no tutaj mnie boli, ale boję się zdjąć koszulki, bo jestem niewysportowany, mam za duży brzuch, no nie pokażę pani i panu tej części ciała. No to mnie nie wyleczy. Jeżeli mam jakiś grzech i chcę, żeby Pan Bóg mi pomógł, żeby poradzić sobie z tym grzechem, to nawet jeżeli mnie to stresuje, jakoś wprowadza wstyd, to bardzo dobrze, że mnie wprowadza wstyd. To znaczy, że ze mną wszystko jest w porządku, bo gorzej, jakbym się tego grzechu nie wstydził. No problemem dzisiejszych ludzi jest to, że wstydzą się rzeczy, których nie wstydzić się nie powinni, natomiast nie wstydzą się spraw, których wstydzić się powinni. I teraz ja ukazuję ten grzech, pokazuję Panu Bogu i proszę, żeby mi pomógł, nawet jeżeli jestem recydywistą w tej kwestii. I mówię, Boże, jestem ułomny, potrzebuję Twojej siły, bo sam nie dam rady. Natomiast przed sakramentem małżeństwa część narzeczonych nawet chce się wyspowiadać taką spowiedzią generalną, o której wspomniałem parę minut temu. Czasami chcą się wyspowiadać z całego życia, żeby coś domknąć, żeby zacząć coś na nowo. I jeżeli chcą się do niej przygotować tak naprawdę uczciwie, to warto odszukać rachunków sumienia stricte przeznaczonych dla osób zakochanych czy narzeczonych, bo są pewne elementy w rachunku sumienia dla takich osób inne niż w takich zwyczajowych rachunkach sumienia.
Pięknie. I na tym zakończymy. Dziękuję księdzu bardzo, bardzo za wszystkie znowu rady, za rozmowę, za to, czym się ksiądz podzielił.
Również dziękuję.
Naszym gościem był ksiądz Daniel Wachowiak i to już wszystko w tym odcinku. Na kolejny zapraszamy za tydzień. Jeżeli chcesz podzielić się z nami swoimi przemyśleniami lub masz pytania w temacie małżeństwa, które do tej pory nie padły, daj nam znać. Jeżeli słuchasz nas na YouTubie, napisz komentarz. Jeżeli natomiast korzystasz z aplikacji podcastowej, np. Anchor, zachęcamy do wysyłania do nas wiadomości głosowych. Podcast W drodze do ołtarza wydawany jest przez Centrum Życia i Rodziny. Dziękujemy, że byliście z nami.